No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może oprzyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Yennefer, cóż, zawsze się ubierała w czarne i białe. Więc jej tutaj dobrze. Oho, <laughs> jeszcze parę książek ze sobą zabierze. A jednak nie. No cóż, dobra. Ambasador. Pogadamy.
Ambasador var Attre. Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
Jak przebiega wojna, poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu?
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. Jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron. Unikaj go, dobrze ci radzę.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty, a Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od trzynastu lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
O ile słyszę prawdę. Tak czy siak, dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
Wiel- <laughs> Wielkie słońce to trochę... Przepraszam. Żółci by się przydało tutaj. No dobra. Zdawało mi się, że wszedłem tędy. Aha, okej. No tak. O, to by się zgadzało.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Mm, pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
My też jak najszybciej Ciri chcemy zobaczyć. Aha, tutaj jest jakieś zadanie.
Słyszałeś o brygadzie Vrihedd? Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie.
Już nie żyją. Hmm? Pograjmy w Gwinta! Okej. Czemu nie? O, dobra, obstawiamy wynik. Dobra, jeżeli wygramy, otrzymujemy dwukrotność. Za piątaka zagramy najpierw.
Chcę grać w karty.
Okej. Czyli mamy starcie dwóch armii. Gracze to generałowie, a karty to siły zbrojne. Dobra, zaczynam. Wybierz kartę, którą chcesz wymienić. Na początku dobierasz dziesięć kart. Nie będziesz dobierał więcej kart, więc dysponuj nimi rozważnie. Trzaskający mróz. Ulewny deszcz. What? Okej. Siła jednostek. To jest karta jednostki, tutaj mamy siłę. Tak się zdaje. Tak. I... Kiedy karta zostanie umieszczona na polu bitwy, jej wartość jest dodawana do sumy siły wszystkich jednostek gracza. Aha, czyli nie ma żadnej synergii. Bo normalnie to by było tak, że jak jest jeden plus cztery, to wychodzi więcej niż pięć. No bo mogą jakoś współpracować, kryć swoje plecy chociażby. Wysokie morale. No dobra. Typ jednostki. Mamy jednostki bliskiego starcia, dalekiego zasięgu i oblężnicze. Dobra. I także to determinuje rząd, w którym jest umieszczona karta na polu bitwy. Niektóre karty jednostek mają specjalne zdolności. Kaedweński mistrz oblężniczy posiada zdolność wysokie morale, która dodaje plus jeden do siły wszystkich jednostek umieszczonych w tym samym rzędzie. Plus jeden do siły. To jest wysokie morale, to wygląda jak leczenie. No dobra. Trzaskający mróz. Taki mi palce zgrabiały, że ledwie miecz trzymam. A tu jeszcze machać trzeba. Karty pogody należą do kart specjalnych. Obniżają siłę wszystkich kart danego typu na polu bitwy, włączając swoje własne. Czyli mróz właśnie na palce działa. Wiatr oczywiście robi, że trudniej się strzela. No i woda przeszkadza w ruchu maszyn oblężniczych. Dobra. Wymiana kart. Możemy wybrać maksymalnie dwie karty i wymienić na inne. Losowe. Pomińmy jednak ten krok i przejdźmy od razu do gry. Początek rundy. No dobra. Pole bitwy. Co mam z tym zrobić? No tak, to strona przeciwnika, jasne. Tury.
Na każdą turę możemy umieścić jedną kartę na polu bitwy lub spasować. Dowódcy. Mamy też dowódcę. Yy, okej. Ja mam cesarza. Dowódca zapewnia specjalne zdolności, których możesz użyć tylko raz podczas bitwy, wciskając X. Dobra. Karty. Wciśnij Enter, aby wybrać kartę z ręki. Wciśnij ponownie, aby umieścić na polu bitwy. Twój ruch. Ale jaki jest cel? O. <laughs> Po co mam grać? No oprócz tego, żeby zarobić kasę. No dobra, zobaczymy. Więc cesarzową zagrać, czy może... Czy to ma być jakieś wyobrażenie Ciri? Nie. Keira Metz. Hmm. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio wyglądać. No dobra, zastosuj. I siła jednostek. Liczba po lewej stronie przy ikonie gracza wskazuje sumę siły jednostek. Liczby na poszczególnych rzędach wskazują sumę siły jednostek w danym rzędzie. Ta, każda z tych wartości zostanie uaktualniona, no jasne. Rundę wygrywa gracz, którego suma siły kart pod koniec rundy jest najwyższa. O, prawie najlepiej mi się udało. Dobra, pas. Podczas swojej kolejki możesz spasować. Dobrze. Kiedy spasujesz, nie możesz zagrać ani... <laughs> No jasne. No, no, oczywista sprawa, to wszystko. Możesz spasować, gdy jesteś przekonany, że wygrasz daną partię, lub wówczas, gdy chcesz dać wygrać przeciwnikowi i zachować swoje karty na następną rundę. Albo gdy masz taką przewagę, że i masz same karty o takie, więc rzucanie i osłabianie siebie po prostu na minus będzie dla ciebie działać. Więc dobra. A właśnie, jak działa dobieranie kart w tego typu grach? W sensie tworzenie własnej talii. Czy ja mogę sobie stworzyć talię z samych najmocniejszych? Chyba to nawet cel. To pewnie tak, dlatego ci mocniejsi są bardzo rzadcy. No dobra. Kiedy obaj gracze spasują, runda się kończy. Co? Runda czy cała gra?
No tak, gracze porównują wówczas sumaryczną siłę jednostek i wyłaniany jest zwycięzca. Aha, czyli jak nie będę chciał rzucić tego, bo pewnie nie będę chciał. Na razie nie przemyślałem w ogóle tego pierwszego ruchu. To pewnie wtedy spasuje, on spasuje być może. No i zobaczymy, jak to będzie. Wszystkie karty z pola bitwy zostają wtedy odrzucone. Suma siły jednostek obu graczy przyjmuje ponownie wartość zero? Aha, okej. Mamy tury i mamy rundy i mamy grę. No dobra. Ruch przeciwnika. <laughs> Ho, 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 dyszkę rzucił. Super! Ech. Prawdopodobnie umoczymy. Dobra. Na tym polu z nami wygrywają, więc musimy wytoczyć w takim razie inne działa. No to akurat jest balista. A jaka jest specjalna moc cesarza? Anuluj. Zdolność. A Foltest! Kurczę, chętnie bym jeszcze raz go zobaczył, ale pewnie jego głowa tylko jest na widoku. <laughs> Reszty ciała już nie odszuka się. Przecież to naturalne, że brat darzy miłością swoją siostrę. Oj tak, on darzył dosyć intymną miłością. Dobra. Ja dziękuję za to. Właśnie, co to ma dać mi? Znajdź kartę Gęsta mgła w swojej talii i natychmiast ją zagraj. Okej. Cudowna karta. A to to co? Emhyr. Eh, okej. Nie interesują mnie twoje przesłanki. Oczekuję wyników. Obejrzyj trzy losowe karty z ręki przeciwnika. No dobra. Niech będzie balista. Ale poza tym ja oblężniczych prawie nie mam. <laughs> Dobra, gram. I tak przegram, z tego co widzę. No. A, dwójeczkę rzuca. Na bliski dystans. I co to ma jeszcze? Umieszczona obok karta o tej samej nazwie podwaja siłę obu kart. Kawaleria Nauzika. Okej, pewnie ma dwójkę. No dobra, to ja mam jeszcze szóstkę. Detmold. Tysiąc trupów w jednej chwili. Takimi czarami wygrywa się wojnę.
Siódemkę rzuca. W... A! What? Co ty chcesz? Szpiegostwo. Szpieg dostaje się do obozu twojego przeciwnika i zwiększa jego ogólną liczbę punktów. W zamian możesz pociągnąć dwie dodatkowe karty. Okej. Okay. <laughs> Słabo. Ale dzięki za siedem. No dobra. W takim razie pewnie muszę rzucić tutaj jedynkę, żeby wzmocnić, ale tylko jeden wzmacnia, więc to bez sensu na razie. Piątka. Zygfryd z Denesle. Zygfryd? Przecież my go znaliśmy. Pomógł nam z Kuroliszkiem w części pierwszej. O pokoju zdecydowanie łatwiej gadać, niż go utrzymać. Manekin do ćwiczeń. <laughs> I co? Twój ruch? Niespodzianka! Panowie. Zastępuje jedną kartę na polu bitwy i umieszcza ją z powrotem w ręce. Po co? Nie mam pojęcia. Ja mam dwadzieścia dziewięć, on ma dwa. Atrapa. No dobra. Czemu nie? <laughs> Tylko zaraz mi się skończą karty. Nie mogę dobrać? Czy mogę dobrać? Co? A, poddać grę w taki sposób mogę. To drzwi powinny być. Sheldon Skaggs. Myślałem, że mam w domu bazyliszka, ale to moja stara po węgiel zeszła. No to rzucamy go w takim razie tutaj. Przeciwnik spasował. Mój ruch. On chce przegrać, czy jak? No dobra. Co, co mnie tutaj... Czy ja robię coś źle, że dorzucam ich cały czas? <laughs> Sabrina Glesiwik, córa kaedweńskich puszcz. Proszę bardzo. Niemożliwe. Znowu pasuje? Mistrz oblężeń z Kaedwen. Przekalibrujcie kąt ramienia o pięć stopni! Przeka... O! Co?
Znowu pasuje. Redański piechur. Dla Redanii wszystko! Znaczy, o ile żołd na czas dostanę. No i dobra, to ja w takim razie pasuję. <laughs> No. O. Gdy gracz przegrywa rundę, traci żeton za każdym razem. Gra kończy się, gdy jeden z graczy straci oba żetony. Okej. Czyli gramy do trzech. Początek rundy. Dzięki zdolności talii królestw coś tam. Super, dzięki. Wes. I on też kojarzę. Nawet z dosyć bliska ją oglądałem. Lepiej przeżyć jeden dzień jak król, niż cały jak dziad. No dobra, to ja dorzucam, ale... O co chodzi z tym dobieraniem tutaj? Wielki ognisty skorpion. What? O, o, pożoga. W Zerrikanii wszystko jest takie wielkie? Ja mogę wziąć czy jak? Halo? Co jest? O co chodzi? Nie, tego nie chcę wrzucać. Balistę? Detmolda wezmę. Jak mogę... A! <laughs> Jasne! Okej. Czyli to jest tak, że jest jedno rozdanie na wszystkie maksimum trzy rundy. I trzeba strategicznie planować przez to. Czyli ja już umoczyłem. On ma osiem kart w ręce. A ja mam dwie! Ja chcę ciebie. Kogokolwiek. Zamknij. O, o. <laughs> Bez kitu. Użyj zdolności przywódcy? Gęsta mgła. Ruch przeciwnika. O! Zagrałem przez przypadek. Ale to przecież nic tu nie dało. Oprócz tego, że nam plansza się ładnie dymi. Cudownie, cudownie.
No to co? <laughs> Mogę zagrać tutaj jedynie jakieś... Ulewny deszcz. Wieża oblężnicza utknęła w błocie! Widzę, idioto. Trąb na odwrót! Ja trąbię na odwrót. <laughs> To zagram sobie. Czemu nie? Jeszcze deszcz? Mgła i deszcz. Ta. Młody emisariusz. No, wygrywa jednym punktem. <laughs> Ta. Dobra, ja pasuję. Koniec rundy. Przeciwnik wygrał tę rundę. On ma przewagę, ponieważ on może odpowiedzieć pasem, kiedy mu pasuje. Nomen omen. <laughs> Pięknie. Aha, no tak. Teraz on zaczyna, ponieważ wygrał. Hmm. Strasznie to niesprawiedliwe. Znaczy, hmm, niesprawiedliwe. W sumie zgodnie z tym to drugi gracz ma większe szanse. No dobra, ja mogę tylko przypruszyć śniegiem. Trzaskający mróz. Proszę bardzo. <laughs> O. Co teraz zrobię? Piątaka straciłem. Dodatkowe porady. Spasowanie i oddanie rundy przeciwnikowi jest jedną ze strategii gry w Gwinta. Czasem lepiej jest spasować i zachować karty, by zagrać nimi później. No właśnie. Tak on robił. Każda talia ma swoich bohaterów. Karty o wysokiej wartości, odporne na efekty działania kart specjalnych. Karty bohaterów mogą zmienić losy bitwy. Znajdowanie kart. Możesz zdobyć silniejsze karty, wypełniając niektóre zadania lub nabywając je u kupców. Geralt. czterdzieści do dwóch? <laughs> No tak, z tego co widać, to trzeba optymalizować przewagę. Hmm. Ta. No to tyle. Dziękuję za rozgrywkę. O. Aż mnie wszystko teraz boli, taki łomot dostałem. O.